No właśnie, tak było zastanawiające dla mnie, nie? Bo tak widzę, że mordko, mordko, do każdego gdzieś tam na streamie cię oglądałem i też sam mordko, nie? <laughs> No, co mówisz, no.
No co zrobić, no. Fajne mordki są mordkami, niefajne są Polsatem.
Nie no, <laughs> jeszcze się nie znamy, bez przesady. <laughs> Ale pamiętasz, to wysłałem ci.
Nie no, już się czysto teoretycznie znamy, stary, nie?
No, wysłałem ci tę wiadomość, na żebyś ściszył muzykę, bo nie słyszę twojego głosu. Pamiętasz na streamie chyba 2 dni temu, to byłem ja. Nie wiem, czy skojarzyłeś.
Tak?
No, <laughs> kojarzysz ten wpis.
Jo, jo, jo.
No to właśnie ja.
Jeden gość właśnie tam cały czas o muzyce spamował.
To ja napisałem, żebyś ściszył muzykę, <laughs> żeby cię było lepiej słychać. Dobra, jest pytanie, zanim sobie też zadam, słuchaj, nadal masz Global Elite, czy nie, jeżeli chodzi o rangę?
Dobra. Tak, cały czas.
Podobno masz kilka kont, słyszałem, że dwa, podobno nawet trzy, czy nie?
Trzy, no. Mam trzy konta.
Czemu aż tak? Aż tak dbasz o rangę, zabiegasz o to?
Nie, wiesz co? Trzy konta miałem dlatego, bo na jednym gram z kumplami cały czas, na drugim, nie wiem, no akurat dostałem go od ziomka, bo jak byłem w Stanach, to tam by słaby ping był, wiesz, i grałem sobie na tym koncie samemu, a trzecie konto, nie wiem, tak jakoś, wiesz, tak po prostu.
Po prostu. <laughs> Aha. Na każdym jest taka ranga, czy nie?
Na dwóch.
Na dwóch. Po update'cie musiałeś jeszcze raz wbijać, czy nie?
Nie, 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 nie.
A, zostało wszystko, dobra. Ktoś tu też pytał, w jakim czasie wbiłeś w sumie swoją rangę.
No Globala wbiłem od lutego 2015, padł mi on w listopadzie? Listopadzie. Październiku chyba, październik, listopad, wiesz?
No i tak zostało, dobra, okej. Jak myślisz, to dobra, czy masz jakąś ze mną szansę? No w sumie nie wiem w sumie dokładnie, jak strzelasz, bo niby byłem na streamie, ale jakoś tam specjalnie nie oglądałem twojej gry. Ale na mapie pewnie też sobie czasami strzelasz jakieś, nie? Czy nie?
Najmniej praktycznie w ogóle, szczerze mówiąc.
A, jednak. Czy raczej MM-y po prostu grasz?
Wiesz co, Faceita dużo gramy.
Okej. Cinkciarz pyta, skąd zamiłowanie do gier, ale w sumie jakoś też tutaj przy okazji dopowiem, że ty tam z tego, co mówiłeś, grasz praktycznie od dziecka, nie? Zaczynałeś od Dooma i tak dalej, i tak dalej, ale w sumie już to, że tak powiem, jeszcze nam tutaj wszystkim opowiedzieć, skąd to zamiłowanie do gier, nie? I komputerów, i technologii.
To na pewno jestem gadżeciarzem. To na pewno lubię wszystkie takie elektroniczne zabawki. A jeżeli chodzi o sam czysty komputer, no to ten pierwszy komputer od rodziców, jak miałem około 7 lat, tak złapałem bakcyla, wiesz?
Mhm.
Ja tam właśnie mówię, jak oglądałem materiał, to mówiłeś o Doomie. W sumie do Dooma sam mam jakiś tam trochę sentyment. Znaczy pamiętam, że zawsze grałem na kodach. Nie wiem, czy też się wpisywałeś, czy nie. W Doomie. Jakieś jedynce, dwójce.
Nawet pamiętam do dzisiaj, stary, na IDDQD, dokładnie, no.
IDDQD i IDKFA. No, <laughs> no to myślę, że te roczniki powinny pamiętać takie rzeczy. No w sumie nie wiem, czy przeszedł tą grę, jak mając 8-9 lat, wiesz, bez żadnych kodów, nie?
Nie, pamiętam, że w Doomie dwójce miałem zawsze problem z drugim poziomem. Nigdy nie mogłem znaleźć czerwonego klucza.
O. Aha. No nawet, no w sumie nawet te kody nie zawsze pomagały, tak? Mówię, używałem niby nieśmiertelność czy coś, ale trzeba było poszukać, nie? Czasami, no ale to inne czasy, no.
Tak. Ale IDDQD do dzisiaj pamiętam.
A sam Counter-Strike dopiero od CS:GO, czy grałeś? A czy coś mówisz o fejkach, że minimalnie, tak? Że trochę, sporadycznie, w starszego CS-a.
Wiesz co, w 1.6 grałem tylko w Warcraft moda.
Aha.
Ale to tak wiesz, bardziej no sporadycznie, nic wielkiego i w Source'a trochę w Zombie moda, ale też nic wielkiego.
Czyli tak naprawdę początek kariery dopiero z, znaczy kariery z CS:GO, tak? Jakiejś takiej większej.
Tak.
Czemu akurat? Czemu akurat się przysiadłeś tak dłużej do tego?
Wiesz co, nie wiem, na pewno kojarzysz Mateusza moja.
Mhm. I co z nim?
Może go kojarzysz. I chłop mnie namówił. On zawsze gra w tenisa, jest moim rocznikiem.
Aha.
Graliśmy właśnie sobie na komputerku i namówił mnie na CS-a.
Jak tam procent ściągania mapy?
Wiesz co, jeszcze nie wszedłem. Zaraz, zaraz, zaraz odpalam, wiesz?
A, okej, dobra, dobra, nie ma problemu.
Zaraz,
Okej, bo myślę, że ściągasz. Nie ma sprawy.
zaraz odpalę, bo coś mi tu z dźwiękiem się szwankuje. Jakiś
Coś się popsuło, tak? A nie wiem, czy nie masz po prostu TeamSpeaka przeze mnie.
Tak, popsuł się.
Wiesz, ja tutaj mam takie kanały ustawione, że możliwe, że możesz mieć małe echo, jak mnie tylko słyszysz. Pewnie coś takiego masz, czy nie? Bo niektórzy na to narzekali.
Zaraz to badam.
Okej. To ogarnij sobie w takim razie, żebym ci tam nie rozpraszał.
Zaraz ogarnę temat.
A skąd w ogóle pomysł na sam stream, powiedz mi?
To jest...
Bo okej, wiadomo, sport jedno, tenis jedno, ale tak naprawdę no, na streamie też grasz po kilka godzin i skąd na to pomysł, skąd w ogóle, czy jakąś czerpiesz taką, nie wiem, większą zabawę z tego, że okej, są widzowie, że gdzieś tam możesz z nimi porozmawiać. Jak to u ciebie wygląda właśnie?
Wiesz co, wyszło to... Kurczę, ten podźwięk mnie denerwuje, nie wiem, czy to przeze mnie, czy przez siebie.
A czy coś ci nie działa?
No przegłos mam, ale nie wiem dlaczego właśnie, czy to przeze mnie.
Aha. Możliwe, że przeze mnie na TeamSpeaku, wiesz? Później będziemy trochę mniej gadali, ale
Tak? Poczekaj. Weź nic nie mów. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Chyba tak, no.
nic nie mówię. To cię, no to niestety, nie wiem, jak jest duży, to dobra, okej.
Dobra, dam sobie radę.
Jak będziemy grać, to nie będę tak zagadywał.
Wiesz co, wyszło to przypadkowo, bo w listopadzie miałem jechać na treningi do Dżokowicza, Nowaka, tenisista.
Mhm.
Ale 2 dni przed wylotem sobie rozwaliłem plecy, wiesz? I Że miałem tam kontakt z Izakiem, taki sporadyczny, no to powiedział, że jest akurat Rich Tour, taka impreza taka.
No wiem, wiem, o co chodzi, no.
I że akurat była w Łodzi, no to podjechałem na tego Rich Toura i tak się poznałem właśnie z tymi chłopakami, z Rojem, z Isamu, z tym Nitro, z Bandzio Gimper.
Śmietanką YouTube'a. <laughs>
Tak, no cały YouTube, nie?
Aha.
No i tam Rojo mi zaczął coś przebąkiwać, o tam, żebym jakieś filmiki ponagrywał, coś tam. Ja to wziąłem to, wiesz, no piąte przez dziesiąte, trochę to olałem niby. Potem Isamu mnie zaczął atakować, żebym zaczął streamować, no i Isamu właśnie przed jakimś tam MM-em, jak mieliśmy zagrać, powiedział, żebym włączył live'a, odpaliłem i tak się zaczęło.
A nie myślę, że to jest też tak trochę może, wiesz, oni jakby żyją w tym świecie, że tak powiem, gdzieś tam mają z tego biznes i czy to nie było na zasadzie, okej, spoko, namówimy ci do gry i też sobie z nimi zagrasz, oni zawsze będą mieli materiał na przykład na film dla siebie. Czy nie odczuwałeś czegoś takiego, że wiesz, że jesteś tenisistą, okej, znany, to fajnie, jeżeli gra w Counter-Strike'a, to niech zagra z nami, bo gdzieś to podbije nam fejmu.
To nawet jak to było, to troszeczkę mi to lata, nie?
Rozumiem, <laughs> okej, dobra.
W ogóle, nie, w ogóle...
Nie czułeś się wykorzystany w każdym razie.
No nawet jakbym był, to w ten sposób, jakbym był wykorzystany, to ja nie bym się tym przejął.
Dobra, rozumiem, okej. Wchodzisz, tak?
Tak.
Okej.
Ciągam, zaraz będzie.
<laughs> Kiedy rozwalisz jakąś rakietę, bo nuda w telewizji. <laughs>
Wiesz co, jak dasz mi na zapłacenie kary, to mogę rozwalać codziennie, nie?
Okej, dobra, to już odpowiedź ma, bo to pytanie widza, nie?
Wiesz co, jeżeli chodzi o na przykład takie turnieje wielkoszlemowe, jak był teraz Australian Open, to za rozwalenie rakiety kara 2,5 tysiąca dolarów, nie?
No, to powiem ci, że tak nieciekawie. Nawet nie wiedziałem o takich rzeczach, przyznaję się, jakoś nie interesuję w sumie, jeżeli chodzi o tenisa, ale powiem ci, że ciekawostka dobra.
No ciekawostka dobra, ale dość kosztowna, no. Więc tak jak mówię, no takie rarytasy są dość, dość kosztowne.
Mhm.
Ale nie powiem, zapłaciłem sobie parę kar w swoim życiu, więc...
No bo jeszcze żyjesz, no. Im mniej, tym lepiej, nie?
Tak.
Ale co cię te kontuzje tak teraz dopadają? Właśnie z tą nogą jedną, mówisz o tych plecach wcześniej.
Wiesz co, starość, no. A po drugie to sport to zdrowie, tak?
No właśnie, ale to jesteś chyba też mój rocznik, 9-0, tak? Bodajże.
Ty jesteś 9-0?
Tak.
No to ten sam, a który miesiąc?
Grudzień.
Oj, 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 no to ty jesteś strzelec, tak?
Tak.
No to ja jestem listopad jeszcze, skorpion.
A, no widzisz to jeszcze. No to czyli za miesiąc zawsze będzie mi się to samo działo, nie? Jesteś trochę <laughs> starszy.
Tak.
O miesiąc. Czyli za miesiąc też będę miał bóle.
<laughs> Może tak być, no. 90% zaraz będzie.
Dobra, okej.
No my zagramy sobie taką mapę, nie wiem tam ile ewentualnie będziesz miał czasu na to, nie? Tak chcę zagrać jak po prostu właśnie teraz porozmawiając, myślę, że jedno i potem meczyk z widzami możemy zagrać 5 na 5 normalnie. Nie, nie mem, tylko właśnie taki, wiesz, serwer, na tym, którym zresztą będziemy grać za chwilę.
Dobrze, dobrze, jak sobie życzysz, przyjacielu.
Powiedz mi, wybierasz się w ogóle do Katowic na IEMA, czy nie? Bo okej, grasz Counter-Strike'a, ale czy śledzisz, że tak powiem, stronę sportową, jeżeli chodzi o tę grę?
To
Wiesz, drużyny, turnieje.
przyznam się bez bicia, jako tako nie śledzę maniakalnie strony, ale jeżeli na przykład, bo jestem w dobrym kontakcie z Grubym z Vexed.
Mhm. No tak, to wiem.
Jego znam zdecydowanie najdłużej, no parę lat go znam, jeszcze jak zanim wypłynął, wiesz, w e-sporcie, w CS-ie, to już się z nim znałem. No i z reguły to śledzę Vexedów głównie, nie?
Rozumiem. No i będą na turnieju w Barcelonie na przykład, nie? W lutym.
Tak. I wiesz, no nie śledzę tego maniakalnie, no bo nie mam na to za bardzo czasu, nie?
No to pewnie tam ci gruby zawsze powie. Mhm.
Ale staram się coś tam, wiesz, obejrzeć sobie.
No to akurat będzie okazja, no jeżeli się nie wybierzesz do Katowic. Virtusów pewnie kojarzysz sam z...
Problem tylko z Katowicami jest taki, że akurat w tym samym terminie, co są Katowice, to mamy rozgrywki takie drużynowe. Puchar Davisa mamy, nie?
A, czyli bez szans.
Gramy z Argentyną. Akurat ten sam termin, 4-6 w Sopocie, więc będzie ciężko.
Tak, jedna na południu, a drugiej gdzie indziej. No dobra, jakaś rozgrzewka potrzebujesz, czy nie?
Daj mi zagrać 4 rundy i...
Dobra, okej, dobra. No mówię, akurat do Counter-Strike'a podchodzę trochę inaczej, nie? Więc bardzo możliwe, że mnie nawet ubijesz. Ale nie gramy o nagrodę, nie gramy o żaden bilet, więc...
Jestem dzisiaj po narkozie, więc masz szansę.
O! Oj. <laughs> Tutaj pytanie właśnie, skąd znasz grubego w ogóle z Vext?
Siemka wszystkim, siemka.
Bo ty też zaciekawiło to niektórych.
Skąd znam? Jak mam być szczery,
Nie pamiętasz.
ciężko mi powiedzieć.
Okej.
On sam generalnie nie pamięta. Nie wiem.
<laughs> Okej.
Nie będę strzelał, ale nie wiem. Nie pamiętam, naprawdę.
Dobra, do mnie też możesz nie strzelać. No, będziesz ready to move, nie? Damy resy i sobie zagramy do 16 normalnie.
Dobra.
No.
Siema mordki, siema wszystkim. Czekaj, bo mam tutaj aktywację głosową, co przyłączę jeszcze tylko.
Dobra. Dobra impreza nie pamięta. Nie no, słuchajcie, chyba tak nie było. Czekamy zaraz jeden na jednego. Pamiętajcie, że później będziemy grali jeszcze 5 na 5. O, to bolało. Głowa od Jeżyczka zawsze boli.
Dobra, dawaj, nie wiem co tu przedłużać, wiesz.
Tak? Dobra, okej.
To już czytuję i zaraz, zaraz gramy. A. Okej, resy idą i gramy. A nie, bo ja do CT przyszedłem, przepraszam cię. Znowu to samo zrobiłem.
Wybacz.
Już jest okej? Nie.
No. To znaczy?
Znaczy jesteśmy w jednym teamie. Dobra, już nie. Dobra, rysuję i tak.
Już jest okej.
Dobra, live, nie? No tak. <laughs> Za łatwo. Ja myślałem, że cię przegłosem trochę pobiję tutaj, będzie przeszkadzał. Ale będę cały czas rozmawiał do ciebie.
Bramę szumów sobie większą ustawiłem.
Okej. Ja no widzę, że z zaangażowaniem podchodzisz do gry, nie? Teraz mi wstyd trochę, nie? <laughs>
Po narkozie jestem, pamiętaj. Z lodem na kolanie.
O, dobra, dobra, nie wierzę. A ja miałem ciężką noc.
<laughs> Ja mam codziennie ciężką.
Masz mechaniczną klawiaturę, nie? Bo słychać.
Jo.
Ja gdzie, skąd? <laughs> O, proszę cię. Ja cię widziałem przed chwilą na tej pochylni, ja zgłupiałem.
Powinni ci zmienić klawiaturę, znaczy się ten, słuchawki tam w pracy widzę.
<laughs> Ja czuję, że to będzie szybki mecz, niestety. Ja myślałem, że dobra, coś tam poklikasz, tutaj ludzie. A zaraz zresztą. Bo właśnie będąc na twoich streamach, to tak widzę, że ludzie ci zarzucają mocno, co? Żebyś grał w tenisa, a nie się za CS-a bierzesz. Co jest oczywiście trochę bezsensowne, no bo jasna sprawa, no jakoś się chcesz zrelaksować.
Wiesz co, no każdy robi to, co chce, no co tu mogę dużo powiedzieć, nie?
No właśnie. To jeszcze pytanie, jeszcze byłeś na jakimkolwiek evencie sportowym, skoro na Katowice się nie wybierzesz, czy w ogóle byłeś na czymś takim, gdzie były gry?
Nie, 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 nie.
Nie było. Czyli zobacz, no niby taki wielki fan, niby gry od dziecka, jednak cię nigdy nie poniosło.
Nie. Tylko nie mam czasu, stary, wiesz? W tym jest problem.
Chęci by się znalazły.
Chęci by się znalazły. No na pewno na Katowice bym chętnie pojechał, no ale no fizycznie nie dam rady po prostu.
Szkoda, że w sumie tak właśnie tym sportem mówisz, że nie jesteś mocniej zainteresowany, bo wiesz, no pewnie zauważyłeś, że się i tak sam rozwija w sobie, a myślę, że będzie tak samo postrzegany jak taki sport przez takich ludzi, wiesz, poza świata gamingowego, czy nie? Czy nadal myślisz, że będą tylko komputery?
No na pewno nie teraz i nie w najbliższej przyszłości, nie? To na pewno trochę musi się potrwać, nie? O!
W końcu runda.
No ale wiesz, skoro sportowiec gra w CS-a, gdzieś tam zawsze możesz komuś nabąknąć przypadkowo i zawsze zainteresowanie jest inne. Chociaż powiem ci, że jeżeli chodzi o same media, to wielu ludzi nie chce, żeby to weszło w sensie takiego mainstreama, no bo podobno to ma to wszystko popsuć, nie?
No jest prosty problem, że... Ała!
A no, zagaduję i wygrywam.
Cwaniaczek to jest siebie, widzę.
Umiejętnościami nie potrafię, to sprytem.
<laughs>
Chociaż to też zawsze jakiś element, nie?
No wiadomo, taktyka to podstawa, nie? Kurczę, patrz, co mi robi.
Na czym skończyliśmy pytanie? A, <laughs> no.
Nie pamiętam, mutuję tego gracza, do widzenia.
<laughs> Nie no, na tym, czy ten sport będzie tak postrzegany, czy e-sport właściwie, gry komputerowe.
Wiesz co, no problem będzie w tym, że zwykły Kowalski, który sobie przyjdzie z pracy, no raczej nie będzie oglądał Counter-Strike'a w telewizji, no bo on raczej nie będzie miał o nim pojęcia, tak? Co innego jak sobie włączysz TVP1 czy cokolwiek i oglądasz sobie jaki tamkolwiek sport, no to i raczej każdy zasady zna, tak? A tutaj raczej będą oglądali to ludzie, którzy po prostu tym żyją, nie? I się tym interesują.
No dobra, jeżeli Kowalski będzie w takim razie dzisiaj ma 12 lat i włączy za 20 telewizor, jeżeli one jeszcze będą, to wtedy myślę, że ten Counter-Strike miałby sens już, co? Bo taki Kowalski będzie dorosły i będzie wiedział.
No miałby sens, no ale wiesz, no to takie są spekulacje na razie, nie? No, nie wiemy, co będzie za 20 lat, no ale na razie no na pewno starsze roczniki będą bardziej zainteresowane zwykłym sportem niż e-sportem, no bo nie wiedzą, o co w tym chodzi, nie?
Dobra, tutaj ludzie piszą, żeby na razie tak nie zagadywał, bo patrz, bo 5-1 jest 5-5. <laughs>
Cwaniaczek po prostu z tego Morgana, nie? Cwaniaczek.
Gdzie się chowasz? Kurde, boli mnie, nie mogę tak się wystawiać. Aż usiadłem!
Patrz, jest spokój, jest granie.
<laughs> Aż...
Jest gadanie, nie ma strzelania. <laughs>
Kurczę, nie, też masz taktykę wychylenie tylko głowy. Moja się błyszczy, to powinno odbijać światło i nie powinieneś widzieć, powinien cię oślepiać.
Moja się zaczyna błyszczeć.
1 HP mam, podpowiem.
Przez dechę. A ty powiedz mi, czym się zajmujesz? Bo wiesz, ja nie, raczej tak za bardzo nie znam się na tym środowisku. Ty komentator, zawodnik? Jak to u ciebie wygląda?
Nie, wiesz co, ja komentuję mecze, jak najbardziej. No już tak z 5-6 lat. Bardziej w sumie 6, nawet 7. To tak pospieszyłem się z odpowiedzią, nie? Zawsze ten Counter-Strike. Ale właśnie słyszałem o tym Doomie i o tym kodzie, wiedziałem, że też możesz go znać. <laughs> Też zamiłowanie zawsze do komputerów było, wiesz, czy do gier jakiś 6-7 rok życia, no.
Tak.
Ajajajajajajaj.
Ostatnia przed zmianą stron.
To prawda.
Tutaj <laughs> zawodnik, tutaj widzę, że niektórzy strasznie zareagowali, że wiesz, przesadziłeś, że taki dobry. <laughs> Nie, nigdy nie miałem czegoś takiego, że chciałem zostać profesjonalistą, mimo że gdzieś tam, wiesz, potrafiłem grać tego CS-a w gimnazjum, to nie miałem ciśnienia, że 5 na 5 i chcę być najlepszy, nie. Aha, okej, ja gadałem i przegrywam, dlatego. <laughs>
<laughs>
Co jeszcze oprócz CS-a dzisiaj, jeśli chodzi o gry komputerowe?
Wiesz co, ja maniakalnie grałem na PlayStation w Battlefielda, nie? Miałem tam swoją ekipę.
Mhm.
Najwięcej Mogę grać Glockiem, czy nie?
To możesz, jak chcesz, tak najbardziej. Friends, nie wyłączony? Nawet nie widziałem, dobra. Wyłączamy. To co, Battlefield jestem?
Aha, strzelamy się, bo tam stałeś w miejscu, to...
A, na chwilę, no sorki, no. Tak wyłączyłem Friendsy. To kosy, tak, teraz czy nie?
No to dawaj.
Boli, może wyrównałeś HP. To w co jeszcze?
Gramy, gramy, gramy.
Tak, tylko w co z tymi grami? Że Battlefield grałeś na konsoli, co jeszcze cię rajcuje z gier?
W Battlefielda grałem maniakalnie na konsoli, w Call of Duty z reguły FPS-y, nie?
Mhm. A na streamie, tak jak streamujesz?
Ale byłem maniakiem Command and Conquer zawsze za młodu. Była to pierwsza gra, którą kupiłem, którą każdą część miałem pudełkową, wiesz?
Okej, rozumiem. Wiem, co chciałeś powiedzieć. <laughs> To cały czas pytają ludzie cię o nóż, czy jest jakiś spam. Co z tym nożem? O co chodzi? Ty będziesz wiedział pewnie.
Ten spam generalnie jest już non-stop, widzę, odkąd tylko...
No u ciebie na streamie też widziałem cały czas o nóż.
Dostałem go od Nitro i tyle, i <laughs> wielkiej filozofii tu nie ma.
I już. Okej. Robisz tak to jakieś case openingi? Otwierasz jakieś skrzynki, bawisz się w takie rzeczy? Czy skupiasz się na rozgrywce samej?
Bawię się i wiesz, powiem ci, że otworzyłem bardzo dużo tych skrzynek i nie wypadło mi nigdy nic, nie? Jeden nóż chyba, flip knife jakiś beznadziejny, ale wydałem na te skrzynki bardzo dużo.
To nie lepiej było zniszczyć rakietę i zapłacić karę?
Lepiej było chyba kupić po prostu skina gotowego, wiesz?
<laughs> A, no czasami też takie. Ja się nie bawię w te skiny, przyznaję się, że coś tam czasem pootwieram, ale generalnie nie mam ciśnienia na to. A, wcelowałem się wcześniej odpowiednio w głowę, no ale i tak masz sporą przewagę. A to konto teraz, na którym grasz, to jest to twoje główne, a czy główne?
No.
W sensie z Global Elite, tak właśnie?
Jeszcze raz powiedz?
To konto, na którym grasz, to masz teraz właśnie najwyższą rangę tą?
Tak, tak.
Okej.
A witam, Puciek, witam. No i może ostatnia, no.
Mamy cię.
Już siebie nie będę męczył na kolejnej mapie, bo słabo będzie. Ała, ała, ała. <laughs> Ała. No dobra, no. Nie będę tutaj przeżywał. Słabo wyszło.